Dzień dobry, witam się z Wami dzisiaj sprzed kurnika, bo właśnie miałam zamiar pograbić wybieg dziewczynom i kogutowi z resztek jakichś łodyg, niedojedzonych resztek, tak żeby miały też na wybiegu czysto. Robię to raz na kilka, kilkanaście dni. I sobie pomyślałam, że może właśnie dzisiaj nagram Wam taki odcinek o plusach i minusach posiadania białego kurnika. Biały mebel na ogrodzie to zawsze jest znak zapytania, zanim podejmiemy taką decyzję. Na pewno każdy się zastanawia. Ja już użytkuję dobrych kilka lat nasz kurnik, więc zaraz Wam wszystko powiem. Zapraszam na film. Kurnik ten czyściłam tak porządnie mniej więcej w połowie kwietnia, czyli jakiś już czas temu, na początku wiosny. I myłam go, najpierw go odkurzałam całego, a potem myłam myjką ciśnieniową. Nasz kurnik jest pomalowany środkiem zapobiegającym wnikaniu pleśni, grzybów, a potem farbą. I to wszystko sprawdza się bardzo dobrze, bo któryś raz już z kolei, któryś rok czyszczę go w ten sposób wiosną i on po tym czyszczeniu po prostu wygląda jak nowy. Teraz wiadomo, że po tym czasie już od połowy kwietnia do teraz minęło już kilka dobrych tygodni i wygląda po prostu na bardziej przykurzony, aczkolwiek raz w miesiącu staram się po prostu obmieść go tak, żeby wyglądał jakoś schludnie na zewnątrz. Przejdźmy teraz do zalet białego kurnika. Z pewnością tutaj ten wygląd, ten kolor, jeżeli pasuje do danego otoczenia, jeżeli gdzieś już pojawiają się białe elementy i on po prostu będzie współgrał z nimi, czy to mówimy właśnie o białym, czy o bardzo jasno-szarym, na przykład pasującym, nie wiem, do elewacji, drzwi i innych elementów. Wszystkie te bardzo jasne kolory, jeżeli ten biały rzeczony pasuje, no to to jest idealne rozwiązanie. Wiadomo, że na tym nam zależy i ten wygląd nam się podoba. Jest też trochę takie marzenie o spełnieniu białego małego domku, w tym wypadku dla kurek. Ja to też tak trochę odbieram i dla mnie też to było ważne, żeby właśnie ten kurnik był w białym kolorze. Ale też pod innymi względami taki jasny, biały kurnik ma swoje zalety. Między innymi dlatego, że biały kolor, jak wiadomo, tak mocno się nie nagrzewa jak na przykład ciemne kolory. I o ile tutaj na wolierze nie ma to większego znaczenia, bo ona jest prawie cała odkryta, mamy tylko ramy, więc ich kolor tutaj nie ma większego wpływu na temperaturę w środku, o tyle domek, sam domek, który jest jakąś bryłą, który jest w wielu elementach jakby biały, stworzy jakąś kubaturę, powiedzmy zamkniętą, no to tutaj to większe ma znaczenie. U nas wystawiony jest na słońce od strony południowej, trochę zachodniej, dlatego ważne było też to, aby w środku ten domek latem nie nagrzewał się za bardzo. I tutaj ten kolor ma swoje też znaczenie. Owszem, dach jest grafitowy, ale jednak no te ściany 4 mają tutaj też kluczowe znaczenie.
Teraz właśnie jak za mną widzicie gniazda, one są oświetlone dość mocno przez słońce i gdyby cały ten wystający element był w ciemnym kolorze, to myślę, że te jajka w środku, a właśnie jedno się pojawiło, <laughs> jedno więcej, nagrzewałyby się znacznie mocniej, a tak po prostu jednak ten biały kolor tutaj w tym pomaga. Biały czy też bardzo jasny kolor kurnika z pewnością najbardziej kontrastował będzie z tłem, które najczęściej gdzieś mamy w ogrodzie, czyli z pniami drzew, z zielenią, w naszym wypadku ze ścianą z cegły. I o to właśnie mi chodziło, żeby ten mebel ogrodowy był właśnie taką gwiazdą tego miejsca, żeby zwracał uwagę i kierował wzrok na siebie. Nasz kurnik zamknięty jest w naszym warzywniku i oddzielony właśnie w jakiś sposób od reszty ogrodu. I kiedy do nas się wjeżdża, widać go po prostu gdzieś tam już z daleka, bo właśnie jest biały. Myślę, że gdyby był w odcieniach na przykład brązu, nie byłby tak bardzo widoczny, a w tym momencie, kiedy ktoś do nas wjeżdża i kieruje gdzieś wzrok w stronę warzywnika, to przeważnie jest pytanie, a co to za biała budowla tam stoi. A teraz przejdźmy do wad i jak się spodziewacie, na pewno tutaj muszę wspomnieć o brudzeniu się. Biały kurnik, jak każdy inny kurnik, jak każdy element w ogrodzie, będzie brudził się przecież tak samo. No ale jednak jest tak, że na białym widać to bardziej albo wcześniej i dlatego też część osób jakby wzbrania się przed białymi elementami na dworze, bo wydaje im się, że cały czas te elementy będą brudne. W przypadku kur powiem Wam, że one nie brudzą przecież całego kurnika, one go jakoś tak nie upaćkają. One co prawda kurzą w jakiś sposób, bo zażywają kąpieli piaskowych, więc ten piasek leci do góry i takimi newralgicznymi miejscami, gdzie ten kurz, piasek się zbiera, to jest dół ram. Tam przeważnie w ciągu kilku dni osadza się taki pyłek, ale bardzo łatwo go przecież zmieść albo ściereczką, albo jakąś zmiotką. I powiem Wam, że tym specjalnie się nie przejmuję. Owszem, jeżeli mam pod ręką zmiotkę, ściereczkę, to co kilka dni albo właśnie przy okazji sprzątania wybiegu przetrę te miejsca, ale ogólnie no wiem, że przecież pyłki latają, prawda, w powietrzu. Mamy blisko dęby, mamy blisko akacje, już nie wspomnę o sosnach, także to wszystko jakby daje swoje znamię tego, że tutaj dookoła jest i nie przejmuję się za bardzo tym. Natomiast cało się nie brudzi, tylko właśnie te newralgiczne elementy. Wymyśliliśmy w związku z tym, że mamy też tutaj dookoła białe kamyczki, kiedy budowaliśmy nasz kurnik, takie osłony z poliwęglanu. One mają wysokość mniej więcej 25 cm i zdecydowanie ograniczają przesypywanie się piasku właśnie z wybiegu poza kurnik i dzięki temu ograniczamy to przesypywanie się również nie tylko na kamyki, ale również na ramy tego piachu I wygląda to po prostu dłużej estetycznie. Czy dzisiaj podjęłabym taką samą decyzję po tych latach użytkowania, że kurnik miałby być biały? Oczywiście, że tak. Jest to kolor, który dominuje u nas. Mamy właściwie każdy rodzaj drewna pomalowany na biało i właśnie przez to, że to fajnie kontrastuje, to używamy tego koloru powtarzalnego, jednego i pasuje po prostu do naszego ogrodu. Niedługo będziemy tworzyć naszą pergolę i jej konstrukcja główna na pewno będzie również w białym kolorze. Nasz płot dookoła warzywnika ma też białe słupki i tak dalej. Natomiast o jednej rzeczy jeszcze myślę, żeby troszeczkę upgrade'ować nasz kurnik i wymienić mu drzwi. Nie dlatego, że coś się z nimi dzieje, tylko dlatego, że chciałabym, żeby miały jednak krzyż w dolnej części. Podoba mi się to rozwiązanie, jest już u naszych wielu klientów zastosowane. U nas nasz kurnik był pierwszy, więc jeszcze wtedy po prostu nie pomyśleliśmy o tym, że mógłby być, a przecież właśnie nasz płot chociażby ma te krzyże i to by świetnie pasowało. I też to, że właśnie może drzwi byłyby w nieco innym kolorze niż cały kurnik. Myślę tutaj właśnie o jakimś takim naturalnym kolorze drewna, bo ten kolor też właśnie jako drugi tutaj u nas się przewija, też będzie się pojawiał pewnie na pergoli. I żeby tak właśnie korespondowało to wszystko ze sobą, to chciałabym troszeczkę odświeżyć też wygląd kurnika, żeby jeszcze bardziej tutaj się wpisał. Ale to jest taki szczegół i tak wybrałabym bazę jego całość generalnie jako biały. A jaki Wy macie dominujący kolor użyty w ogrodzie? Może jest to też biały, może szarości, a może jakiś konkretny, na przykład oliwkowo-zielony, granat, albo jeszcze jakiś inny. Jestem ciekawa, dajcie znać koniecznie w komentarzach. Ja szybko wracam do sprzątania u moich kurek, bo one widzą mnie cały czas, że tutaj siedzę i liczą na coś dodatkowego do jedzenia. Także <laughs> szybko robię im porządek i wrzucam im jakąś wyrośniętą już sałatę. Dziękuję bardzo Wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym filmie i życzę Wam przyjemnego wypoczynku w ogrodach, bo mamy teraz wreszcie istne lato i pogoda jest taka, że skłania właśnie ku temu jak najbardziej. Dzięki, do zobaczenia, cześć!